Początek nowego roku to doskonały moment do podsumowań minionych dwunastu miesięcy, jak również doskonały moment do prezentacji planów i działań na obecny rok. W gminie Murowana Goślina mieszkańcy oraz zaproszeni goście mają możliwość poznania tych planów podczas spotkania noworocznego, na które jak co roku zaprosił burmistrz Dariusz Urbański.
Spotkanie noworoczne to przede wszystkim spotkanie z przyjaciółmi, znajomymi, z mieszkańcami, zaproszonymi gośćmi, ale to przede wszystkim prezentacja planu na dany rok, to co chcemy w roku bieżącym zrobić i cele strategiczne na lata następne, a tymi celami to przede wszystkim dbanie i rozbudowę infrastruktury wodociągowej i kanalizacyjnej i rozbudowa budowy dróg lokalnych. To największe bolączki, na które mieszkańcy się skarżą i czekają, żeby były zrealizowane. I na to właśnie stawiamy w tej pięcioletniej kadencji.
Podczas tegorocznego spotkania nie mogło zabraknąć tematu, którym w roku dwa tysiące osiemnastym żyła cała gmina. Mowa oczywiście o wybuchu gazu na ulicy Gnieźnieńskiej, do którego doszło kilka godzin po ubiegłorocznym spotkaniu noworocznym. Było to zdarzenie niezwykle dramatyczne, jednak dzięki odpowiednim działaniom służb ratowniczych udało się uniknąć najgorszego. W pożarze nikt nie zginął, a poszkodowane osoby otrzymały natychmiastową pomoc. I to właśnie za tę pomoc podczas tegorocznego spotkania burmistrz podziękował wojewodzie wielkopolskiemu, marszałkowi województwa, staroście powiatu poznańskiego, służbom ratowniczym oraz firmie Gaz System, która w sposób niezwykle fachowy podeszła do tematu odszkodowań i pomocy zarówno pogorzelcom, jak i mieszkańcom gminy. Na spotkaniu noworocznym jak zwykle wyróżniono przedsiębiorców z gminy Murowana Goślina, firmy i ludzi, dzięki którym rozwija się lokalna gospodarka.
Corocznie na każdym spotkaniu noworocznym honorujemy przedsiębiorców, tego małego, średniego i przedsiębiorcę dużego, ale także wręczamy nagrodę za całokształt działalności. W tym roku za całokształt otrzymał pan Stefan Wysocki, który współpracował z gminą przez kilkanaście lat. Był zawsze na telefon, miły, sympatyczny, serdeczny człowiek i cieszę się, że miałem ten zaszczyt mu wręczyć tą nagrodę.
Dla pana Stefana Wysockiego nagroda za całokształt działalności to ważne wyróżnienie.
No w każdym bądź razie jest bardzo dużym wyróżnieniem do mnie i podziękowaniem za tyle lat, kilkanaście lat współpracy z Urzędem Gminy.
Współpracowałem z trzema burmistrzami do tej pory, no, że yy, tak wyszło jak wyszło, no ale jest, bardzo się cieszę, że pamię- władza pamięta i ludzie o mnie także.
Oprócz pana Stefana Wysockiego nagrodę w kategorii całokształt otrzymała również spółdzielnia mieszkaniowa Zielone Wzgórza. Spółdzielnia, w której mieszka niemal cztery tysiące gośliniaków i która w roku dwa tysiące osiemnastym obchodziła jubileusz trzydziestopięciolecia.
No, przede wszystkim jest to, akurat się zbiegło z trzydziestopięcioleciem spółdzielni mieszkaniowej, ukoronowanie tej trzydziestopięcioletniej działalności i myślę też pewnym bodźcem do działania na przyszłość, żeby jeszcze te parę rzeczy, które zostały do zrobienia, żeby tak jak kiedyś wspomniałem, projekt Zielone Wzgórza został w pełni wykonany, żeby to zrealizować. Myślę, że nam się to uda zrobić.
W kategorii Duży Przedsiębiorca Roku nagrodę otrzymała firma Inline Poland, która zatrudnia niemal trzystu pięćdziesięciu pracowników. W kategorii Średni Przedsiębiorca nagrodę otrzymała firma Building Service Piotr Wtorkowski, a w kategorii Mały Przedsiębiorca Roku dwa tysiące osiemnastego w gminie Murowana Goślina nagrodę otrzymał Jacek Łucki, firma Jack Trans.
No jest mi niezmiernie miło, że gmina docenia przedsiębiorców zarówno jak i małych, tak i dużych w różnych dziedzinach. No, jest to jakoś motywujące, żeby się rozwijać, brnąć do przodu, poszerzać swoje horyzonty, poszerzać działalności, współpracować z różnymi y, zakładami, z różnymi firmami. No, no działać na, na, na dobro gminy.
Dla dobra gminy działają też sportowcy, dla których również jak co roku przygotowano stypendia. W tym roku otrzymało je aż dziesięciu młodych sportowców.
Cieszy mnie, że z roku na rok mamy coraz więcej sportowców w różnych kategoriach, od karate po tańce, po siatkówkę, po tenis. Cieszę się, że nie przyznajemy stypendium tylko za dyscypliny olimpijskie, tak jak było w latach, nim zostałem burmistrzem, tylko przyznajemy rzeczywiście za szczególne osiągnięcia w różnych dyscyplinach sportowych i to mnie bardzo cieszy.
Dzisiejszy sport na wysokim poziomie wymaga ogromnej pracy, ale też i pieniędzy. Dlatego stypendia są dużym wsparciem dla goślińskich sportowców.
Sport, jak, jak wiemy, koszty bardzo duże, przede wszystkim zaangażowanie rodziców, poświęcony czas, dojazd, sprzęt sportowy, no różny, różny sport, różnego sportu, różnego sprzętu wymaga. Dlatego te pieniądze, które tutaj gmina przeznacza, wydaje się, jest to bardzo duży zastrzyk dla nich, dla, dla samych i dla rodziców. Tutaj zwłaszcza myślę o tych młodszych y, dzieciach. Jest to dla nich, wydaje mi się, dobry, duży zastrzyk.
No, przede wszystkim dużo, <clears throat> duża szansa do rozwoju się, bo jednak no, każdy pieniądz się liczy, żeby się rozwijać i nabierać dużego doświadczenia, bo Można powiedzieć, wtedy można gdzieś pojechać na jakiś turniej albo inne zawody i patrzeć na lepszych i potem trenować, by osiągnąć ten poziom.
Na spotkaniu noworocznym w Murowanej Goślinie pojawiło się wielu przyjaciół miasta i gminy, wśród nich starosta powiatu poznańskiego Jan Grabkowski.
Ja dzisiaj z przyjemnością jestem tutaj w Murowanej Goślinie. Cieszę się, że nie ma zmian, ponieważ jedna kadencja to jest za mało dla samorządu. Cieszę się, że jest pan burmistrz, że ma wsparcie w tej chwili w Radzie. Życzę jak najlepiej Murowanej Goślinie, to także mój okręg wyborczy, więc dbałość o gminę Czerwonak i Murowaną Goślinę mam wpisaną tą dbałość w głowie i w sercu.
Podobnie ma honorowy obywatel miasta ksiądz Jan Puzyna, który jak zwykle pojawił się na spotkaniu noworocznym.
Właśnie kolejny rok, kolejne spotkanie, bardzo wszystko jest miło. Wszystkich pozdrawiam z Oszmiany, zaśnieżonej i zamrożonej trochę. I, ale pozdrawiamy właśnie ciepło i cieszymy się, że w tym roku już rozpocznie się dziesiąty rok naszej współpracy. Wiele już jest za nami, ale na pewno jeszcze wiele przed nami i życzę tego wszystkiego, ażeby na, żeby w tym roku właśnie jeszcze więcej no, dało się nam zrobić wspólnie i, i może coś nowego jeszcze wymyśleć.
Po części oficjalnej przyszedł czas na odrobinę rozrywki, którą zapewnił zespół śpiewaczy Goślinianka pod dyrekcją Alicji Duszczyk.